Wiadomo, że każdy mod ma swoje plusy i minusy, ale wyczuwalny jest tutaj tak zwany ból dupy, że został wyrzucony z teamu i że jego wspaniałe pomysły zostały w większości.
Niosłem takie samo wrażenie.
Na razie podsumowując, pierwsza recenzja wypadła w miarę pozytywnie, druga, tu już jechanie po bandzie i początki wyzwisk. W trzeciej spodziewam się jakiegoś ad personam strony mimo pod naciskiem graczy, którzy moda gnoją.
Gra powstała na zamówienie Moriusa i Mangabu.
Ja pitole, kto oczekiwałby i po co na recenzję gniota? Może by ożywić community i dojechać DS? Autor przecież nie napisze pozytywnie, bo nie będzie lajków i subów. Status pokrzywdzonego przez DS i krytyka naszych gier to fachowość i wiedza o Gothic i jego zwykłe szukanie atencji.
Przecież to jest modyfikacja.
Przeciwnicy przeznaczenia go poklepią po plecach i tyle, a może ktoś prawidłowości w samej recenzji, że aż szkoda ją komentować, przyczepia się do przecinków, a sam mówi Jaszczębie albo myli Ibrahima z Baltramem.
Jest tyle nieprawidłowości.
Dzień dobry, ponadgodzinna recenzja Przeznaczenia, którą mieliście okazję obejrzeć na moim kanale na przełomie lat 2020 i 2021, spotkała się z dość pozytywnym odbiorem. Stosunkowo sporo wyświetleń jak na wielkość kanału, dużo komentarzy z waszej strony i pokaźna liczba łapek w górę pod tamtymi filmami bardzo mnie motywują do pracy. Muszę nawet wam powiedzieć, że odbanowano mnie na forum drużyny Spolszczenia, czego pewnie po tym intrze żałują, ale jest jak jest. Nie powinno was więc dziwić, że zajmę się kolejnymi częściami antologii Destiny, począwszy od epilogu, co zresztą obiecałem wam w poprzednim filmie. I choć trochę to trwało, oto kolejna recenzja przed wami. Epilog pojawił się 24 kwietnia 2017, co wnioskuję po temacie na forum drużyny Spolszczenia, ale jeśli jest to błędna informacja, poprawcie mnie. Nie doczekał się jakichkolwiek patchy, choć wpis z grudnia zeszłego roku sugeruje, że wraz z premierą rosyjskiej wersji możemy się spodziewać łatki u nas, ale póki co nic takiego nie miało miejsca. A jak o łatkach mowa, samo Przeznaczenie doczekało się niedawno wersji 1.6, takiej legitnej.
Uwaga! W necie możecie się natknąć na informację o wersji 1.6. Jeśli uda wam się ją jakoś pobrać, to w nią nie grajcie, bo w rzeczywistości mod jest w tej wersji o wiele gorszym stanie.
Więc jeśli ktoś po mojej recenzji się nie przeraził, to może zagrać. Ja bym nie grał. Ten segment przeznaczamy na chamską reklamę, a zatem zachęcam Was wszystkich do polubienia tego materiału i pozostawienia po sobie komentarza. Takie działania budują zasięgi. Subskrybujcie i klikajcie dzwoneczek z ustawieniem na wszystko, bo spersonalizowane z tego co widzę średnio działa. Zajrzyjcie też na mojego fanpage'a i grupę Discordową, a widzów naprawdę oddanych zachęcam do wsparcia mnie poprzez serwis Patronite lub YouTube. Odpowiednie linki w opisie. I to wszystko. Zaczynamy!
Fabuła Przeznaczenia Epilog ma miejsce po zakończeniu akcji pierwszej części serii i po pokonaniu Smoka Ożywieńca oraz pozwólcie, że tutaj zrobię krótkie wtrącenie i ostrzegę przed spoilerami z samego Przeznaczenia, jak i z tymi epilogu. Przy tym pierwszym nie będę się w ogóle powstrzymywał, przy drugim ograniczę się do minimum oraz po wielkiej zdradzie wielkiego mistrza Apogeona, który miał gdzieś równowagę i wolał zostać wybrańcem Beliara, kontrolując czarny i mroczny zakon. Bezimienny zostawia swoją załogę na pokładzie Esmeraldy i wraca na wyspę Khorinis, by raz jeszcze zmierzyć się ze sługami Beliara. Tutaj już mam swój pierwszy zarzut do epilogu, którego krótki teaser mogliście już nawet wyłapać w recenzji Przeznaczenia.
Gildia ma jednak jeden poważny problem, jednak o nim nie będę mówił, bo samo Przeznaczenie nie jest temu winne, tylko bardziej to, co się będzie dalej działo z historią.
Ten mod ustala jedną kanoniczną ścieżkę, którą wcześniej podążał nasz bohater, czyli Mroczny Zakon, i może samo w sobie nie byłoby to jakieś złe, ale fakt, że przechodząc dodatek inną ścieżką, brak ci zrozumienia fabuły kontynuacji, tak w ogóle. O wiele lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby w samym Przeznaczeniu historia Mrocznego Zakonu rozwijałaby się niezależnie od ścieżki, jaką nasz bohater podąży, w związku z czym wiedzielibyśmy, co Apogeon narozrabiał, nawet grając myśliwym czy paladynem. Za to zostanie członkiem Mrocznego Zakonu mogłoby część kwestii bardziej rozbudowywać, ale sytuacja, gdy zawartość dla pozostałych gildii jest niedostępna, a wymaga się jej znajomości do ogrania kolejnej części, jest dla mnie średnio akceptowalna, nawet mówiąc o modyfikacji. W ogóle to pokłoniłbym się przed Destiny Team, jakby na początku gry można było sobie wybrać, jaką gildią graliśmy wcześniej i od tego zależałyby w lekkim stopniu dialogi, a i przebieg zadań mógłby być różny. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że byłoby to trudne przedsięwzięcie, ale niebotycznie podniosłoby to jakość moda. Niestety w ostatecznej wersji zostajemy z narzuconym z góry kanonicznym przejściem Przeznaczenia ścieżką Mrocznego Zakonu, ale mało tego, ponieważ wybór gildii głównej to jedno, ale gra predefiniuje także to, że opowiedzieliśmy się za złodziejami w konflikcie z czarnymi jastrzębiami, to jakiego mistrza sobie wybraliśmy zostając czeladnikiem, a nawet wywiązanie się romansu bezimiennego z córką Onara, Eleną. Uwierzcie mi, byłem tak samo zdziwiony jak wy. Już to pomijając, uruchamiam moda i pozytywnie się zaskakuję. Estetyczne ekrany, startowy i ładowania, logo, porządne intro w formie slajdów, choć tekst pod nimi czasami za mocno zalatywał poezją I zaczynamy zabawę. I to taką, która dawała mi w wielu miejscach sporą satysfakcję. Urzekło mnie przede wszystkim to, jak sytuacja na wyspie diametralnie się zmieniła. Duża, wręcz olbrzymia ilość NPC dostała całkiem nowe rutyny względem podstawki, co podkreśla to, że trochę się pozmieniało, jak nas nie było. Fajna jest też obecność zmian, zarówno będących bezpośrednimi konsekwencjami naszych działań w przeznaczeniu, jak i takich, które miały miejsce samoistnie. Barnaba, strażnik magazynu przy domie Mateo, siedzi teraz na ławeczce zamiast Jacka, bo stracił robotę z powodu kradzieży w magazynie. Jora zajął miejsce Laresa, bo sprzedał swoje stoisko i jest pierwszym NPC w mieście, który nas wita. Rossi mieszka teraz w domu Meldora, a Luiza przejęła dom Lemara po jego nagłym zgonie. Kort zastąpił Lee jako dowódca najemników. Również spora część postaci z Górniczej Doliny, Doliny Przodków i Arkendaru przybywa do Khorinis i takich przykładów mógłbym jeszcze trochę podać. Sęk w tym, że rozumiecie, o czym mówię. I jasne, śmiało można tutaj zarzucić modyfikacji to, że te rutyny po prostu pozmieniano z innymi NPC, ale biorąc pod uwagę fakt, że jest to ciągle fanowski mod, można mu to wybaczyć. Jeśli chodzi o fabułę, to w wielu miejscach naprawdę mi się podobała i ewidentnie widać, że stworzenie niezależnej historii, a nie tylko rozszerzenia do gry, bardzo się przysłużyło opowieści. Główny wątek koncentruje się na pokonaniu Mrocznego Zakonu, ale bohater nie może tak po prostu rzucić się na wszystkie oddziały wroga i ich pokonać. W mieście pojawił się ruch oporu, składający się głównie z obywateli, z którymi wspólnie działamy i próbujemy osłabić szeregi wroga. W wielu miejscach wypada to naprawdę super. Komuś zlecamy czyjeś zabójstwo, ktoś tam musi na chwilę swoim wdziękiem zająć strażnika. Do tego też dochodzą problemy farm, klasztoru czy różnych gildii pobocznych znanych z przeznaczenia, które w mniejszym lub większym stopniu nawiązują do wątku głównego. Zadania tutaj są naprawdę długie i skomplikowane. Nieraz przeplatają się ze sobą w taki sposób, że ruszenie jednego wątku wymaga popchnięcia fabuły innego i naprawdę często dobrze to wychodzi, ale tylko w sytuacji, gdy wiemy, że musimy zrobić coś jeszcze, bo często jest też tak, że gra nas nie informuje o tym, że jakieś inne misje wymagają wpierw postępu, w związku z czym gameplay czasami u mnie polegał na bieganiu po okolicy, próbach wykonywania innych zadań i modleniu się w nadziei, że akurat quest mi się nie zabugował. Są też sytuacje, gdzie pojawienie się dialogu wymaga dodatkowego przedmiotu, o którym nie było mowy, na przykład złota, i ów dialog się nam nie uaktywni, dopóty odpowiedniej ilości go mieć nie będziemy. Na pewno pomocny mógłby być dziennik, który by gracza na pewne rzeczy naprowadził, ale niestety jest on zrobiony w dokładnie taki sam sposób jak w przeznaczeniu, czyli miast być pomocnym, zasypuje nas pierdołami pokroju filozoficznych rozważań bohatera, pozbawionych jakiejkolwiek głębi, czy też bawienia się w poetę.
Często w zadaniach brakowało jasnej wskazówki, gdzie pójść, przez co latałem jak głupi po kilkunastu NPC, szukając rozwiązania, ale takie rzeczy uwydatniają się dopiero później, na początku tak nie przeszkadzają, a fakt, że pierwsze zadanie z dużą satysfakcją rozwiązałem dopiero po 5 godzinach gry, uważam za godne szacunku. I tak, trochę to wynikało z mojej nieuwagi, bo przed tym był możliwy do wykonania mniejszy quest, który można było ukończyć w 10 minut, ale nieważne. Z lepszych przykładów to bardzo spodobała mi się jedna z pierwszych misji, gdzie musimy skontaktować się z Lordem André. Ot tak nikt nas przecież nie wpuści do więzienia, więc musimy poszukać rozwiązania, którym jest podanie się za osobę, która przyszła nakarmić Lorda. Po rozpoznaniu sytuacji naszym celem jest wyciągnięcie paladyna z więzienia, jednak nie można tego było zrobić byle jak, bo wtedy na miasto spadną konsekwencje. To też musimy upozorować jego śmierć, czyli stworzyć odpowiednią truciznę i zorganizować obywateli do pochówku. Naprawdę biję brawo za takie zadanie. Szanuję też przygodę z Bilgotem, gdzie autentycznie miałem ubaw przy jego rozwiązywaniu. Niestety są też momenty, gdzie chciałem się za głowę chwycić z powodu absurdalnego poziomu głupoty i część z Was może teraz stwierdzić, że przesadzam i powinienem być bardziej obiektywny, ale posłuchajcie tego. Mieszkańcy tak strasznie konspirują, by osłabiać szeregi mrocznych i robić to po cichu, a bezimienny bierze w tym udział, aż tu nagle uznaje, że zabije jednego z oprawców publicznie. Nie żartuję. Było zadanie związane z czerwoną latarnią, gdzie jeden z baronów znęca się nad dziewczynami Bromora, jednak chroni swoją tożsamość i każe dziewczynom mieć założone opaski na oczach, przez co nie możemy ustalić jego tożsamości. Oczywiście Borka czy Bromor nam nie pomogą, więc gdy bohaterowi tożsamość złola udaje się ustalić, bezimienny krzyczy w towarzystwie innych mrocznych, że go zabije i to robi. Przed głupotą bohatera ratuje go inny mroczny, który stwierdza, że tamten baron przynosił hańbę zakonowi, ale nie ratuje to scenariusza, bo bezimienny i gracz tego nie wiedzieli, a wystarczyło uknuć intrygę z otruciem barona przy kolejnej wizycie w burdelu i tak dalej. Podobnie gdy protagonista dowiaduje się wszystkiego o planach orkowych najemników i nagle w świetle dnia przy ogromnej liczbie świadków mówi Arnoldowi, wspomnianemu najemnikowi, że go zabije. I tym razem przed aktem głupoty ratuje bohatera sam Arnold, który mówi mu: poczekaj z tym, ja tu jestem szpiegiem króla. Podobnie strasznie żałosna była infiltracja ratusza, gdzie wspomógł nas łowca nieumarłych Florian, mówiący o tym, że mroczni chcą się spotkać z mistrzem gildii i zdobywamy znowu pancerz Altaira i wchodzimy do ratusza bez zasuniętej twarzy i rozmawiamy z osobami takimi jak Demetrius ze Świątyni Śniącego czy Walter, nasz współpracownik w mieście przeznaczeniu, i ci nas kompletnie nie rozpoznają, co jest bardzo naciągane.
Czy nie lepszym rozwiązaniem by było polecenie Florianowi, aby udawał mistrza i zamiast nas przeprowadził wywiad, albo założenie zwykłej szaty z maską, bo kto mówi, że mroczni muszą wiedzieć, że mistrz posiada inny pancerz od reszty? Dialogi w wielu miejscach wydają się być naprawdę w porządku. Raz jeszcze epilog jako niedodatek naprawdę na tym zyskuje, bo nie kontrastują one już tak bardzo ze stylem pisania Piranha Bytes i pomimo czasami nadmiernego patosu czy też poetyckości, o wiele lepiej się je czyta. Wiele postaci wypada tutaj naprawdę fantastycznie, dodaje się im głębiej i sprawia, że przestają być po prostu NPC z imieniem. Baron von Ritterheim został odkupiony w moich oczach, gdyż wytłumaczono jego dziwne zachowanie z przeznaczenia, tworząc z niego nihilistę, blizna, który szuka sposobu na zmianę swojego życia na lepsze i ciągle błądzi po wytyczonych sobie ścieżkach, jest naprawdę fantastyczny. Luiza ma naprawdę badassowy moment historii, a dialogi z kobietami już nie wyglądają tak żałośnie, jak to miało miejsce w pierwszej części sagi. Członkowie Mrocznego Zakonu też prezentują się całkiem nieźle, bo części z nich nie robi się na typowych złoli, a ukazuje jako ludzi z uczuciami honorowych. Z kolei odbrązawia się magów ognia czy wody, zostaje pokazana ich buta czy arogancja. Dużo dialogów opartych jest również o działanie naszego bohatera w przeznaczeniu i nie traktuje się go jako postaci z czystym kontem, co też bardzo lubię. Świat to Khorinis i no cóż, jest w porządku, bo to świat z oryginalnego Gothica. Doceniam to, że twórcom się chciało i pousuwano zawartość dużej liczby skrzyń, idąc logiką, że bohater tam już przecież był, co wiadomo, lekko zabija eksplorację, ale ukazuje konsekwencje. Podoba mi się też to, że część lokacji wykorzystano naprawdę z sensem na nowo i zachęca do ponownego zwiedzania mapy. Krypta Inubisa jest teraz miejscem nieudanych rytuałów nekromanty, przy słonecznym kręgu znowu ktoś szkodzi, podobnie jak przy jaskini z próby ognia. Nie podoba mi się jednak to, że nie dokonano prawdopodobnie żadnych zmian w samym świecie, jeśli chodzi o przedmioty, budynki itd., a nawet jeśli, to te zmiany są niezauważalne. Lekko zmieniony model statku, który chciał stworzyć Garvel, ukazałby progres świata, zatem wystarczy czasami naprawdę niewiele, by zyskać duży efekt. W modyfikacji ponownie znajdą się easter eggi, mniej lub bardziej oczywiste. Jedno z zadań nazywa się Siedmiu Wspaniałych, czyli dzieli tytuł z pewnym filmem dla starych ludzi, jakby ktoś nie wiedział, a więc też jego remake'iem z 2016. Ten drugi z chipsami to nawet zjadliwy film, pierwszego nie widziałem. Kontynuuje się też wątki Rena czy Velai, ale podoba mi się to, że zamiast ściśle podążać za ich historią z modów, Tworzy się dla nich nowe wątki. Swoją drogą to na forum Destiny Team wyczytałem, że Khorinis z epilogu jest nawiązaniem do drugowojennej Polski. Okupanci miasta mają typowo niemiecko brzmiące imiona, z kolei przełęcz blokowana jest przez podejrzane postaci o rosyjsko brzmiących imionach, aczkolwiek nie wiem, czy aż tak mnie cieszy takie nawiązanie w Gothicu. Podoba mi się rozbudowa lore. W grze uznaje się zniszczenie run przez Xardasa, co nie przeszkadza w wyjaśnieniu trochę, jak one działają, przyjrzeniu się ich naturze magicznej, ale i spojrzeniu na nie z perspektywy naukowej. Pojawia się znowu mnóstwo ksiąg i notatek, które tym razem mają więcej sensu, bo nie są to tytuły, które miałyby zostać napisane i wydane w przeciągu paru tygodni. Z wyjątkiem ksiąg, które dostajemy od Bartosa, ale te akurat są jasno przedstawiane jako niedawno napisane w celu większego otwarcia się klasztoru Innosa na wierzących. Niestety to, co było olbrzymim problemem przeznaczenia, dalej pojawia się tutaj, czyli nieskończone bieganie. Po 20 godzinach zabawy znowu wymiękłem i zacząłem korzystać z kodów, by się szybko przemieszczać. Twórcy nie ułatwiają sprawy, nie dając nam w praktyce prawie żadnych środków do szybkiego przemieszczania się. Jest teleport w formie kryształu do miasta i na farmę Onara, ale to trochę za mało. No i jest jeszcze możliwość szybkiego przemieszczania się do klasztoru za pomocą pierścienia, którego szukanie po ekwipunku i zakładanie było bardzo męczące. Kamienie teleportacyjne, choć są sprawne, nie są w pełni dostępne w początkowej fazie gry, a jednocześnie ostrzega się nas przed niebezpieczeństwem, jakie niesie za sobą korzystanie z nich. Zgadnijcie co? Wszystko jest z nimi ok. I oczywiście część osób może tutaj próbować bronić Destiny Team tym, że przecież runy teleportacyjne też nie działają. To prawda, ale po to wymyślono tamburyny teleportacji w Gothicu 3, by gracz nie biegał po całej mapie. Tak samo już sam start kiepsko się prezentuje. Zaczynamy w obozie Skipa, po to, by ten nam powiedział, że powinniśmy popłynąć na Wyspę Złodziei do Grega, a do tamtego miejsca płyniemy kilkukrotnie. Czy gra naprawdę nie mogła zaczynać się już u kapitana piratów? Poziom trudności wydaje mi się lepiej zbalansowany niż w Przeznaczeniu. Jasne, rzuca się w nas nieraz absurdalnie silnymi przeciwnikami w stosunku do niskopoziomowej postaci, którą obecnie gramy, ale gra w miarę świadomie sugeruje nam wykorzystywanie zwojów z zaklęciami, które są dość szeroko dostępne. Zlikwidowano progi punktowe przy nauce umiejętności, co trochę przyspiesza nasz rozwój, a sama gra jest bardziej szczodra, jeśli chodzi o rozdawanie bonusów. Sama rozgrywka jest bardziej dedykowana pod łuki i zręczność, więc ewentualnie tym zainteresowanych grą Polecam taki styl obrać. Ja wybrałem builda pod siłę i broń jednoręczną, czego później trochę żałowałem. Wybór pancerzy jedynie mocno się. Bywa tak, że gramy przez parę godzin w jednym pancerzu, by naraz otrzymać trzy różne. Balans w złocie ciągle jest bardzo dobry, nigdy nie mamy za dużo pieniądza, ale nie męczy nas jego zdobywanie. Bardzo nie szanuję tego, że bohater znowu jest zerem i pomimo posiadania paru umiejętności, głównie złodziejskich, nie przydadzą się nam one w walce. Szczególnie hejtuję to, że nie próbowano wytłumaczyć słabości naszej postaci. Trzeba było wprost powiedzieć, że bohater był magiem i temu nie ma zbytniego skilla, ale na tyle co zrozumiałem dialogi, to bohater był raczej wojownikiem. I zapomnijmy o tych wszystkich dotychczasowych złych i dobrych rzeczach w tym modzie i pochylmy głowę nad techniczną stroną modyfikacji, która jest naprawdę fatalna. Miejscami przypomina ona projekt o budżecie filmu klasy Z, przykładowo na siłę wykorzystując waypointy z oryginalnego Gothica, odpowiadające za rozmieszczenie NPC i potworów, przez co postacie umieszczone są czasami naprawdę idiotycznie, zamiast dodać własne waypointy do gry. I to nie jest trudne, naprawdę. Sam się tego swego czasu nauczyłem i to wymaga paru sekund zaangażowania. Najlepiej to widać na Wyspie Złodziei, gdzie piraci rozmieszczeni są tak, że pomału wchodzą sobie nawzajem na głowy, czy też podczas finału wątku na farmie Onara, gdzie najemnicy z niewiadomych przyczyn ustawiają się szeregiem wzdłuż pola, rujnując klimat całej sceny. Żadne zadanie z odprowadzaniem NPC nie działa poprawnie, wymaga niemałego szczęścia ustawienie NPC pod właściwym kątem, a raczej we właściwym waypoincie, by zadanie ukończyć od razu. Gracz przecież nie ma prawa wiedzieć, że musi pod konkretną kłodę do piłowania odstawić postać, a nie po prostu w jakąś wybraną okolicę. Sam te zadania ukończyłem tylko dzięki temu, że oglądałem gameplaye na YouTube. Myślicie, że twórcy o tym nie wiedzą? Wiedzą, tylko uważają, że NPC trzeba odprowadzić idąc powoli, a nie biegając, tak jakby to miało jakimś cudem pomóc, gdy po prostu gracz nie potrafi trafić konkretny punkt. Miałem też problem przy zadaniu z oddaniem pewnych złotych pierścieni, których zwyczajnie w świecie nie było tyle, ile być powinno. Tworzenie bagiennego ziela zamieniło się w jakąś chorą minigierkę, o której gracz nie wie i musi przykładowo 30 razy nacisnąć produkcję konkretnego bagiennego ziela, zanim wytworzy się to, które chcieliśmy, a nie zwykły skręt. Miałem też komicznego buga, gdzie armii mrocznych paladynów nie pojawiły się pancerze na ciałach i walczyliśmy z armią gołych klat. Nie ma też konsekwencji w tworzeniu rutyn i taka Margaret stoi jak kołek w miejscu, czekając na rozmowę z Serafią, która z bliżej nieokreślonych przyczyn się tam nie pojawi. Nie zawsze też planowanie lokacji pod kątem fabularnym się udaje. Pamiętacie, jak wspominałem w ramach recenzji Przeznaczenia, że w jednej jaskini potrafiono napchać 5 różnych wydarzeń fabularnych? Tutaj jest podobnie, nawet za przykład posłużę się tą samą jaskinią z orkowym posągiem za miastem. W jednej odnodze znajduje się Florian.
W drugiej część uciekinierów z miasta i w pewnym momencie uciekinierzy zostają zaatakowani przez mrocznego barona i zabici, a tymczasem Florian siedzi sobie spokojnie trochę dalej i nic nie robi. Szkoda, że Memorius zamiast skupić się na naprawie błędów, woli narzekać na to, jak Majes gra w jego moda. W imię statystyk to moda przeszedłem w 35,5 godzin. Pewnie bez kodów byłoby tego ze 40, nie ma tutaj wyboru gildii, mi to nie przeszkadza, ale żebyście wiedzieli, magia runiczna zgodnie z lore nie działa, więc zostaje wam ścieżka bardziej fizyczna. Tekstur paki działają z modem, sam korzystałem z Rizzy z Textures Mix, jak i Direct 11, a czy połapiecie się w modzie bez grania w przeznaczenie? Pewnie będzie ciężko, ale powinniście dać radę, choć umknie wam wiele ważnych kwestii. Finał historii był dość zabawny, bo polega na bieganiu i żegnaniu się z każdym NPC. Nie żartuję. I kurczę, ja bym chciał autentycznie jarać się tym modem. Jest tam wiele naprawdę niesamowitych momentów, które na papierze wyglądały nieźle, mogły wyjść dobrze, a wyszły tak sobie. W ostatecznym rozrachunku, pomimo naprawdę świetnych niektórych zadań, pomysłów na postacie, lore, ciągle mogę Przeznaczenie epilog ocenić jedynie jako średniaka. Nie mogę go z czystym sumieniem polecić, aczkolwiek osobom, którym się podobało Przeznaczenie, ten mod powinien przypaść do gustu. Również graczom, którzy chcieliby czegoś minimalnie lepszego od samego Przeznaczenia, polecam. Natomiast gamerom z konkretnymi wymogami odnośnie grywalności już nie bardzo. Szkoda! Serdecznie dziękuję Borisowi za zredagowanie skryptu recenzji, Centurisowi za przygotowanie miniaturki do filmu i Lukiemu 666 za objęcie kanału patronatem. Swoją drogą Przebudzenie jest powszechnie uważane za najlepszą część sagi Przeznaczenia, więc mam nadzieję, że w końcu się nie zawiodę. Na razie, trzymajcie się, cześć!